Dzień dobry, Urszula Staszowska z Chorzowa. Jestem w Oslo w projekcie Międzypokoleniowa Integracja, na którym się tutaj dzisiaj znajdujemy też na spacerze. Byliśmy też na spotkaniu w domu seniora. No ja może powiem o sobie, bo ja też jestem wolontariuszką i w Chorzowie chodzę też do domu opieki społecznej naszej. Byliśmy jeszcze w szkole na spotkaniu z panią dyrektor. No tutaj z tego, co pani dyrektor opowiadała, to jest mniejsze klasy i mniej uczniów. I do tego jeszcze były cztery osoby takie, którzy opiekowali się też tymi uczniami. No u nas jest zupełnie inaczej, bo klasy są duże, przepełnione, no i nauczyciel ma ciężko później opanować też tą klasę całą. Ach, ten projekt właśnie międzypokoleniowa integracja między seniorami i naszą młodzieżą, także no połączyło się to, ten projekt, no i dzisiaj jesteśmy w Oslo. Wszyscy. No super przygoda, że tak powiem, no naprawdę. <laughs> Będziemy pamiętać.